Kalimerka wszystkim. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić do filmiku, w którym Wam pokażę akwarium trzystolitrowe, które się znajduje za mną. A więc to jest nasze akwarium trzystolitrowe i tutaj zadziały się pewne zmiany, ponieważ roślinki nam zaczęły padać, no i je przycięliśmy, no i teraz zaczęły odżywać. Tak to się mówi? Tak, no zaczęły odrastać nowe, tutaj możecie zobaczyć, też dosadziliśmy kilka nowych roślinek. Dieguś coś robi w tle, nie zwracajcie na niego uwagi, tak samo nie zwracajcie uwagi na deszczownicę, bo przed chwilą właśnie wypłynęła i muszę ją, przed chwilą właśnie ona wypłynęła i muszę ją przyczepić, ale yy, to zrobię jutro. Mm, no i jak widzicie, yy, na razie wygląda ten zbiornik tak. A więc możecie yy, zadać pytanie, dlaczego zaczęły nam roślinki padać, ponieważ e, podłoże było wyjałowione, e, no i nie dawaliśmy żadnych nawozów do roślin. E, no i dlatego tak się zadziało. Zobaczcie tutaj, jak ładnie Anubias e, odżył. I w tym celu po prostu takie kulki nawozowe wsadziliśmy tam, gdzie e, mamy roślinki posadzone. E, to właśnie wypchaliśmy taką kulkę nawozową. Również przy podmiankach wody e, dajemy taki nawóz Basic Grow. W tej samej linii mamy też Forte F E. To jest, co to jest F E? Żelazo. A nie, dobra, tu nawet jest napisane nawóz żelazowy. Dobra, nieważne. No i tutaj oczywiście z tyłu jest napisane też dawkowanie, nie? No i z takich też rzeczy na pierwszym filmiku z, ze zbiornikami to akwarium miało inne oświetlenie. To akwarium miało, teraz nie pamiętam, czy to akwarium miało już to nowe oświetlenie.
W bądź razie, e, akwarium, które kupiliśmy, miało, ma klapę i miało te zwykłe żarówki. E, te zwykłe stare te żarówki, świetlówki. E, później e, okazało się, że te świetlówki nie działają, bo się... Właśnie one się nie spaliły, coś z tą klapą się zepsuło. No i e, dokupiliśmy e, trzy ledówki, e, które postawiliśmy i to akwarium długo było bez e, klapy żadnej. Jednak okazało się, że te e, żarówki L E D, co tu są w środku, można zniżyć jeszcze trochę. Jak zniżyliśmy, e, zniżyliśmy je trochę, to można było położyć e, klapę i teraz to akwarium wygląda tak. Mi się teraz naprawdę bardzo ono podoba.
A więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się również spodoba. Więc co? Widzimy się w kolejnych filmikach i do zobaczenia. Dziękuję wszystkim za uwagę.